No, dzisiaj nagrywamy filmik. Dawaj to wiecie, co robię.
Gra się pokazuje.
Zadyma w parze z tym. Dawaj to, wiecie, jaka to będzie rozruba? Dawaj to lecimy. Widzicie? O, ale dobry team. Dwóch takich samych. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Patrzcie, jak lecimy tym krokodylkiem.
Basiem.
Jakby co, mój brat mi to pomaga. Bo on jest lepszy w Brawl Stars, mówię od razu. Bo no może jest lepszy, teraz na legendę zbiera. No legenda legendą. Ale z tego skina dropnąłem z legendy. No wiecie, wywaliło mnie. No wiecie? Wywaliło mnie. Ale no nawet chwilę było. Całość znajdziecie prawie u mnie na następnym kanale, bo może będę miał dwa kanały. Jeden, ale inne. Wiecie? O, dobra jest. Jak widzicie, Godzilla. No to jesteście wy, to jestem ja. I zobaczymy, kto wygra. Dobra, wielkie starcie, lecimy. O! Już. Widzicie? Też nie musiałem się starać. I no, dosyć.
Okabia na kioki i chogiki.
Odbiorę nagrodę i wychodzę do gry. Patrzcie. Ta Godzilla to jest. O dwa dropy. Myślę, że coś dobrego dropnie. Dobra, i teraz tu mamy jednego dropa. Patrzcie. O, 100 coinków. Słabo. To wiecie, do niego kupujemy, wiecie co? Wiecie. Plus tysiak kupujemy. Nie musimy na tego zobaczyć. Widzicie?
Dawaj ta. Czym grałem? Mogę powiedzieć, że to jest nowe, czy nim jeszcze nie grałem. Tym jeszcze nie grałem. Mówię od razu, bo to jest nowy skin, czym jeszcze nigdy nie grałem. A na początku jak miałem Brawl Stars, no może mój brat tak mi szalał, bo był fajny, ale tak to? Właśnie. Bomby. Dobra, koniec odcinka, odebraliśmy. Pa, pa wszystkim.